Mystery T V przedstawia czternaście nawiedzonych nocy. Odcinek szesnasty. Noc trzynasta. Obudzili się nad ranem. Jim myślał, że cała sytuacja była tylko snem. Niestety Katie poinformowała go, że wszystko działo się naprawdę. Wrócili do tematu podczas śniadania. Od czego się to zaczęło? Zapytał Wallace. Od śmiechu, odparła Susan. Usłyszałaś go? Tak. Wy już spaliście, a ja patrzyłam się na swój zegarek. Było po północy, gdy zdawało mi się, że usłyszałam śmiech. Wtedy sama zaczęłam się nawet zastanawiać, czy przypadkiem nie śnię. Okazało się, że nie, odparł Jim. Dokładnie. Nie minęła nawet minuta, gdy usłyszałam to ponownie, tym razem jednak jakby bliżej i wyraźniej. Co było dalej? Obudziłam was. Zaczęliśmy słyszeć śmiech i płacz. Płacz dziecka, powiedział. Potem w drzwiach zobaczyliśmy ducha Grace Owens, dodała Susan. To była ona? Zapytała Katie. Raczej tak. Nie zginęła tu inna kobieta oprócz niej, odparł Wallace. Myślałam, że już po nas, oznajmiła Susan i wzdrygnęła się na samo wspomnienie o owym wydarzeniu. Ona po coś przyszła, powiedział po chwili Jim. Jak to? Zapytała Katie. Musiała mieć jakiś cel. Nie pojawiłaby się chyba od tak, żeby nas postraszyć. Nic przecież nie zrobiła, stwierdziła Susan. Po prostu stała, a po chwili zniknęła. Co w takim razie oznaczał jej gest? Dodał. No tak. Dopiero teraz przypomniały sobie, jak Grace Owens unosi rękę i wskazuje na Jima. Zupełnie wyleciało im to z głowy. Co to miało oznaczać? Zapytała Katie. Czyżby coś ode mnie chciała? Ale co takiego mógłbyś jej dać? Zastanawiała się Susan. Może moją duszę? Wątpię, odparła szybko Susan. Grace Owens nie chciała cię zabić. To czego w takim razie chciała? Może cię ostrzec, zaproponowała lekarka. Ostrzec? Zdziwił się. Przed czym? Nie przed czym, a przed kim, powiedziała i poczuła, jak przechodzi ją chłodny dreszcz. Nie rozumiem, odpowiedział. Ostrzegała cię przed duchem Teda. Uważasz, że mógł sobie wybrać mnie jako kolejną ofiarę? Tutaj wszystko jest możliwe. Czyli wybrał mnie, a Grace o tym wiedziała, dlatego postanowiła mnie ostrzec? Całkiem możliwe. Załóżmy, że macie rację, odezwała się Katie. Co jednak może zrobić Jim, aby uniknąć śmierci? Nikt nie odpowiedział.
No właśnie. Theodore Howens to duch. Dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. Jeśli postanowił, że zabije Jima, zapewne to zrobi, żadne ostrzeżenia nic nie pomogą. Mimo że brzmiało to dosyć okrutnie, Katie miała absolutną rację. Czy Jim miał jakiekolwiek szanse, aby obronić się przed duchem? Oczywiście, że nie. Mimo wszelkich spekulacji na ten temat, znaczenie gestu Grace Howens pozostało tajemnicą. Po południu udali się na górę, aby sprawdzić stan zwłok. Już na schodach poczuli drażniący nozdrza odór. Gdy zajrzeli do pokoju, wydali z siebie jęk obrzydzenia. Nad ciałami unosiło się stado much, które dostało się do środka przez wybite u Sary okno. Matko, jęknął Jim. Co one robią? Zapewne żywią się i składają jaja, odpowiedziała Susan. Czy powinniśmy się czegoś obawiać? Zapytała Katie. Jeśli dalej będą takie temperatury, to w poniedziałek mało co z nich zostanie. Czy możemy coś zrobić? Odezwał się Jim. Obawiam się, że na ten moment niestety nie. Musimy czekać. Była sobota, więc do przybycia ekipy telewizyjnej zostały dokładnie czterdzieści cztery godziny, bowiem w umowie było wyraźnie napisane, że Charlie wraz z załogą T V T siedem zjawi się w poniedziałek piętnastego lipca o godzinie dziesiątej rano. A jeśli nikt tu nie przyjedzie? Zapytała po chwili Katie. Jak to? Muszą przyjść, taka jest umowa, odpowiedział Jim. A co jeśli jest to jakiś cholerny eksperyment, o którym nie mamy pojęcia? Może oni jednak oglądają to, co rejestrują kamery i zjawią się dopiero jak wszyscy umrzemy? Gadasz głupoty. Uspokoił ją, chociaż w tej sytuacji wszystko mogło być możliwe. Oby ten scenariusz się nie sprawdził. Nie mogli skontaktować się z nikim. Przed wejściem do domu zabrano im telefony komórkowe i dokładnie przeszukano, czy nie posiadają jakichkolwiek urządzeń komunikacyjnych. Mogli mieć zegarki, książki i praktycznie co tylko chcieli oprócz komputerów i telefonów. Zostali całkowicie odcięci od świata zewnętrznego. Nawet jeśli nikt się nie zjawi, zaczął Jim, to w końcu ktoś zainteresuje się, czemu dom został otoczony tak wielkim murem. Może jakaś ciekawska grupa nastolatków wedrze się tutaj i wtedy nas znajdą. Szkoda tylko, że może być już za późno, stwierdziła Susan. Czemu zakładacie najgorsze scenariusze? Wytrzymajmy, zostały nam tylko dwie noce. W domu nadal nie było prądu. Zastanawiali się, czy kamery w ogóle działają, skoro nie ma napięcia. Jim przypuszczał jednak, że mają one oddzielne źródło zasilania w razie takich przypadków jak ten. Po godzinie dziesiątej siedzieli już w pokoju. Byli zmęczeni, jednak perspektywa opuszczenia tego domu za trzydzieści sześć godzin nie pozwalała im zasnąć. Upływały kolejne godziny, a oni nadal siedzieli, wpatrzeni w otaczającą ich ciemność. Rozmyślali nad tym, czy czekają ich jeszcze jakieś niespodzianki. Czy duchy dadzą jeszcze o sobie znać.
Powieki stawały się coraz cięższe, a myśli zaczęły się rozpływać. Ostatkiem sił bronili się przed zaśnięciem. Obawiali się bowiem, że gdy zasną, przydarzy się coś niedobrego, coś, na co nie będą mieli wpływu. W końcu poddali się. Mimo strachu sen był dla nich jak lekarstwo. Pozwalał im całkowicie zapomnieć o tym, co działo się w domu. Pozwala im kompletnie odizolować się od wszystkiego i wszystkich. Nagle Jim poczuł, że ktoś szarpie go za ramię. Otworzył oczy i zobaczył przed sobą Teda Howensa. Sam nie wiedział, dlaczego nie krzyknął. Spojrzał na dziewczyny, które z niczego nie zdawały sobie sprawy i pogrążone były w głębokim śnie. Chodź, powiedział duch. Jim postanowił się nie sprzeciwiać. Dobrze wiedział, że nic z tym nie wskóra. Wyszli na korytarz i Theodor zaczął iść po schodach na górę. Gdy Jim wszedł na piętro, duch Teda stał już przy wejściu do opuszczonego pokoju. Chodź tu! Krzyknął, a Jim przyspieszył kroku. W pokoju leżały trzy ciała: Paula, Alana i Sary. Na środku stał mały taboret, ten sam, na którym powiesił się Ted i młody fizyk. Stań na nim, powiedział. Jim posłuchał go i wszedł na taboret, który lekko się zachwiał. Masz. Duch wręczył mu pasek od spodni. Jim wziął go do ręki i czekał. Zawiąż i załóż na szyję. Jim czuł, jak ogarnia go paniczny lęk. Za chwilę umrze. Nie pożegnał się nawet z Katie. Po co były te ostrzeżenia ducha Grace, skoro wszystko było tak proste? Wystarczyło, że wszedł i powiedział, co ma robić. Czy tak samo kazał zrobić Paulowi? Czy zabił Alana sam, czy też kazał mu wbić sobie nóż w gardło? A Sara? Wypchnął ją, czy sama wyskoczyła? Wiąż! Krzyknął, a jego głos dziwnie zaskrzeczał. Jim przełożył końcówkę paska przez klamrę, robiąc w ten sposób pętlę. Drugi koniec przełożył przez kołek i zawiązał. Powiedziałem, załóż. Trzęsącymi się rękami Jim założył pętlę na szyję. Tak bardzo chciałby teraz przytulić Katie. Może pobiegnie do niej i wyzna jej miłość, bo przecież do tej pory tego nie zrobił. Jaki on był głupi. Nie zdąży już jej powiedzieć, że ją kocha. Odepchnij taboret, nakazał. Jim poczuł, że nie jest w stanie tego zrobić. Nogi miał jak z waty. Zaczęło kręcić mu się w głowie i z trudem utrzymywał równowagę. Odepchnij! Kocham cię, Katie, powiedział Jim i ze wszystkich sił, które mu zostały, odepchnął nogami taboret, który przewrócił się i przekoziołkował kilkadziesiąt centymetrów dalej. Jego ciało runęło w dół. Poczuł gwałtowne szarpnięcie, a wraz z nim ogromny ból.
Usłyszał tylko trzask pękających kręgów szyjnych. Nie mógł złapać powietrza. Przez jego ciało przeszły drgawki. Błagał w duchu o śmierć, aby w końcu się to skończyło. Obraz przed oczami zaczął się rozmywać, a do uszu przestały docierać jakiekolwiek dźwięki. Miał wrażenie, jakby wsadził głowę pod wodę. Ostatnią rzeczą, jaką zobaczył, był uśmiech na twarzy Teda Howensa. Usiadł gwałtownie i wziął kilka głębokich oddechów. Był cały spocony. Przyłożył ręce do swojej szyi, jednak niczego tam nie znalazł. Zorientował się, że jest w swoim pokoju, a obok leżą Katie i Susan. Ten sen nie był dla Jima relaksującym oderwaniem od rzeczywistości. Wręcz przeciwnie. Był jednak niesamowicie realny. Uświadomił sobie, że jest już widno. Zegarek Susan wskazywał ósmą. Udało się. Przeżyli kolejny dzień. Przed nimi ostatni, a zarazem najtrudniejszy sprawdzian. Ostatnia noc w nawiedzonym domu braci Howens. Opracowanie wersji dźwiękowej dla Mystery T V, Studio Lektor kropka p l. Czytał Jakub Rutka.